O, witajcie, oto w tym pięknym odcinku i zagramy sobie w jakiś tryb, który nie wiem jak się nawet nazywa, ale chyba można wygrać Skibidi Toilet.
O, to ciekawe.
Głowa wystająca ze skibla.
Straszne. Straszne, po prostu straszne.
No.
Mm. No ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No właśnie.
Co tam ci się ładuje? Co to może być?
Block Dash. Ten. Im, um, impossible.
No.
Nie, nieskończony. Nie, impossible.
Block Dash Endless.
Endless. Czyli nieskończony.
A nie, no, nieskończone.
Fala pierwsza.
Fala pierwsza. No dobra, zobaczymy, co będzie.
Fala druga.
<laughs>
I ktoś gra tym Skibidi Toiletem, nie? Więc...
A?
No, ten padł.
Gdzie jest ten kibel?
No wiem, ale już padł.
Aha.
Padł już.
No nie zauważyłam go. Nie zdążyłam go zauważyć.
Myślałam, że go trafię. E. Teraz tu kogoś podetnę ślizgiem.
Trzy na siedem. Jeszcze cztery osoby muszą odpaść.
Tak.
Jeszcze tylko trzy.
Dobra, odpala mnie widział. Nie wiecie, co jest.
<laughs> Teraz nie widzę. Dobrze.
Tak.
I tak.
Pył.
O, to banan walnąłeś?
Aj. No prawie.
No taki śmieszny banan, no.
Aj. Prawie ją walnąłem. Tarcza i... Aj.
Dobrze, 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 dobrze. Uważaj na te kolce. Wow, uważaj. Jeszcze tylko dwie osoby. Tak? Albo aż dwie osoby.
No aż.
No.
No nie!
<laughs>
Za szybko, za szybko poszłem.
Poszedłem. Ktoś tu chciał przykozaczyć po prostu.
Nie! Nie, po prostu czasami po prostu za szybko chcesz to zrobić i po prostu wyskoczysz z, z tego.
Mhm, to się nazywa przykozaczenie.
Nie. Nie. Nie.
No dobra, dobra, co tam dalej będzie?
Reklama. Widzowie, już jesteśmy po reklamie i sprawdźmy ten tryb Honey Drop. Nie, bo jest ikonka Honey Dropa, a losowe, ale będą wszystkie takie same.
O, ciekawe.
Czyli pierwsze będzie jakieś losowe, a potem wszystkie będą takie same.
Aha. No okej.
Nie? Ciekawe, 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 ciekawe.
Ładuje się, a już prawie się załadowało. Dobrze, no to czekamy, czekamy, co nam tutaj wyleci.
Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? O, baba.
Znowu Block Dash?
Ale jak, jak jakiś chyba podłogę.
Ojejciu, ale tutaj ludzi się przewija przez to. Matko, tu chyba są wszyscy.
No tu jest dwadzieścia trzy.
Ja cię kręcę, chyba wszyscy tam są.
Albo nawet chyba trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
No, albo trzydzieści dwa.
O ja.
Ty! Ja nie mam swoich emotek!
No.
Tylko ja mam podskok na maksa.
Tak tu myślisz, że jest?
No bo mam! Teraz. Popatrz, emotka.
Tu się tyle dzieje, że tutaj nie widać.
I popatrz, tu ja, ja tu jestem tym.
No tak widzę, ninja, no ale masz podskoka.
A! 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 A!
To, no, w ostatnim momencie.
W ostatnim dosłownie momencie, nie?
No, ale zobacz, aha, szesnaście odpadło, no, dobra.
Nie, teraz właśnie zostało szesnaście.
No i szesnaście odpadło.
Tak.
Dobra. Co, będzie to samo?
No, a nie, jednak nie, nie.
Myślę, że trzy razy? O, czekaj, co to za mapa? Lava Land, ale jaka? Nie zdążyłam zobaczyć.
A, popatrz, są takie różne utrudnienia.
Kwiatki są.
I na której się kręcisz.
O, a to teraz może upaść, uważaj.
No i popatrz.
Aha, bo to teraz, teraz, aha, jest coraz niżej, niżej.
I, i to się kręci.
I zaraz tamto będzie zalane.
O, i kolejny. Dziś kolejny. To jest... To jest życie spowalnia.
A,
Kolejny, że się ślizgasz.
okej.
Kolejny, że skaczesz.
Wow, widziałam to. O, brawo.
No właśnie, dlatego poczekałam.
No, bardzo dobrze, że poczekałeś.
<laughs> Ciekawe, jaka będzie końcowa mapa.
No.
Nie.
Co będzie?
Co będzie, co będzie, co będzie?
O, ładuje się, ładuje.
O, ha, o.
O, Icy Heights, nie lubię tego.
Ja te...
Nie lubię, kurczę, tych kulek, co ciągle w nas lecą. I ciężko się tam później wy...
I...
Aha, no właśnie. Oj, oj, prawie się uratowałeś.
No jednak to skok jest przydatny.
Hm. No wiesz.
W ogóle fajny tryb.
A, ym, z jakim względem? Fajny tryb?
Może masz tą nową emotę. W sumie starą, ale że, że tej, której ja nie mam.
No.
Masz, nie?
Mhm, okej.
I fajne marki losujesz, nie?
<laughs> No okej.
A jakiś wygrał. Jakiś wygrał.
Player. No dobrze.
Pier, P, R, X D D D powinno być.
Player.
X D D D.
X D D. No różnie, różnie to wygląda. Dobrze. O tym może za chwilę.
Dobra. A na razie nie. Teraz może sobie jakąś...
Już jesteśmy, ale szybko.
Już, już może tą sobie jeden raz zagramy? Tą, tą?
Co to jest tom tom?
<laughs> Tą, tą. U, ma nowe mapki, nie? A przejdźmy sobie może... Steve'a.
Okej. Co tam też mm, jakąś jedyneczkę tam ci się pojawiła w, w misjach. Może coś tam później musisz odebrać.
Mhm.
Zobaczysz zaraz jak, jak chwilkę w to, chwilkę w to pograsz.
Mhm. Ciekawe to będzie.
Ale nie za długo.
Mhm. Tylko jedna gierka.
Dobra. A to też losuje? Nie powiem. Aha, losuje.
Mm, bo i, ta, i tak to zawsze będę losować.
Okej.
Steve, Steve, Steve.
To jest coś nowego? Nie grałeś w to jeszcze?
Nie.
Okay.
Uuu.
O, co, musisz dojść aż tam? Tak śmiesznie? Ale ktoś strzałki zrobił. Dobrze, przynajmniej wiemy, gdzie iść. Ło. Ło. Co to było? O, o to jest pod kątem.
No, a co? Jakie miało być?
No płaskie na przykład. I ty musisz... No jejciu, musisz dużo później się wybić. Coś tutaj nam nie gra to. O, to już kompletnie. Co się ześlizguje z tego, że ty tak nie możesz w to trafić?
No, w sumie.
No, co tam, co tam się dzieje?
O, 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 o.
No teraz było prawie dobrze. Nie, no ciężko złapać perspektywę, jak tak latasz. Ja nie wiem, czy brakuje ci metr, czy pół kilometra. No.
Pyk, pyk.
Nie, no tutaj to...
Nie, to trzeba chyba najpierw... Nie. <laughs>
Musisz tam gdzieś się zatrzymać na tym.
Pyk,
Aha, musisz trafić jeszcze. Traf w to. No co ty?
pyk.
No dobra, dobra. Ja wiem, że jest trudno.
<laughs>
Może się nie da.
Nie no, musisz zahaczyć o tamto i się odbić, bo inaczej jesteś za mało, masz za mały skok.
Aj!
No. O.
No i czemu to mi od razu zrobiło z podwójną? Pyk. Pyk.
U, ale to chyba milimetry zabrakły.
Halo, nie wiedziałem, jak mi odpalić. Halo.
Po co ci niewidzialność? Lepiej, żebyś wiedział, co robisz.
Ale nie widziałem, z, z, z niewidzialnością jestem szybszy.
Mhm.
Aj!
Tu chyba źle odpaliłaś, nie?
To było ślisko. No dawaj, no odpalaj. Pyk. Pyk. Ty, bo chyba znerfili tą niewidzialność.
Nie kombinuj z tą niewidzialnością, tylko
No ja cię kręcę, no nie da się.
wszystko się pewnie da, tylko trzeba mieć jakiś sposób na to.
To nie trzeba tu.
O, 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 gdzie ty tam się w ogóle... Aha.
A tu nie trzeba tu.
No ale z drugiej strony po co by było tu? Jest strzałka do przodu.
Ty. No w sumie faktycznie. Y. Y.
O, prawie czołem uderzyłeś.
Y. E. E. Nie. Tak się przecież tam nie utrzymasz.
To może gdzieś indziej trzeba jednak.
Może trzeba... Może trzeba tu.
Nie, no ale tutaj to nie ma zupełnie sensu.
Tu.
A tam gdzie w sumie później? Do góry?
Bo tu? Tu na bank nie doskoczysz.
No nie, tutaj nie. No ale strzałka, ja bym się sugerowała tą strzałką, która jest po prostu do przodu jakoś. Nie wiem jak,
I to...
bo nie znam się do końca.
No właśnie, nie?
Ale...
Ale czekająco, no nie da się.
Ale...
Dobra, widzowie, wychodzimy. Wychodzimy.
Wyszedłeś?
Mhm. Ale chyba... No muszę dzisiaj coś przejść. Dobra, to będzie moja ostatnia gierka ze z tych tych.
Mm.
Ze z tych.
Co wybierasz, coś?
No. Hmm.
No dobra, no to wybieraj.
To wybieram. To wybrałem. Ciekawe, ciekawe, czy będzie łatwo, czy trudno.
Okej.
Łatwo czy trudno? No ciekawe. No dobra, no zobaczmy, czy będzie łatwo, czy trudno.
Ej, dziwna mapka, popatrz.
Uuu, co to jest w ogóle?
Właśnie nie wiem.
No bo to jest takie ciekawe trochę.
Okej, nie muszę tędy.
No.
Pyk, pyk. Łatwiutkie.
No.
I trampolina na to. Gdzie ja mam do... A, podwójną spację. Podwójna spacja. Nie.
To, oj, takie, takie śmieszne, jakieś zaolejone, brudne.
U. Bo to jest błoto, na którym się ślizgasz.
To jest błoto.
No.
Dobra, może być błoto.
Musisz się tak ślizgnąć.
Okej.
Tu jest. Udało się. Pyk, pyk.
Dobrze ci idzie.
Aha. Pyk, pyk. I pu. Pyk. Aj.
No.
No. I pu.
Dobra, a gdzie teraz?
No tam muszę. I pu, pu, pu.
No ale jak na tym cały czas się wywracasz? Musisz po tym różowym w takim razie?
Pu, pu, pu.
Różowe jest bezpieczne? A, różowe bezpieczne.
Please, no nie, nie ma tam checkpointa.
No, wygląda na to, że nie ma.
No ja ci kręcę.
<laughs>
Już tam przecież byłem. To nie może. Czemu tam nie było checkpointa?
Dobrze, dobrze. Lecisz, lecisz. Ale na różowym możesz skakać?
No właśnie, na, na ty, na ty na dole też mogę, nie mogę w sumie, ale na, na trampolinę no muszę, żeby, żeby się wybić.
Ojej, ojej, ale tu normalnie... A to jest trampolina taka. O, no właśnie. O!
No!
<laughs>
Pu.
Nie ma to jak za mocno się wybić.
Jest. Pyk, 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 pyk. Jest! Jest! Gdzie muszę się teraz wybić?
O, tam do przodu.
I... Pi.
Ojej, aj.
No, ale czemu tu nie ma checkpointów?
No nie zrobili.
Kto to zrobił?
<laughs>
Pu.
Ten, kto tworzył, nie zrobił.
Już wiem prawie jak to zrobić.
Co wiesz? Mhm.
Tylko czasami źle wybiję.
Mhm.
Pyk, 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 pyk.
To trudno, czasami tak bywa.
A teraz w ogóle ty.
Myślałem, że to będzie łatwiutka mapa, nie?
No.
A to...
A tu lipa.
To jest trudna mapa.
<laughs>
Ogólnie dawno nie grałem w, w Stumbla.
No, co straciłeś?
Nie, nie straciłem nic.
Nie, straciłeś butelkę.
No.
Ale wleciał. Mokra plama.
Ale to nie moja wina, że, że on w powietrzu nie umie ten, nie umie skręcać całowo.
Generalnie przecież to nie ma opcji, żebyś tam doleciał.
Nie! A czemu my tutaj checkpoint?
Faktycznie, no. Chociaż tam gdzieś dalej mog- mogli zrobić, nie?
No.
Musisz bardziej się wybić, tak jak wiesz.
Tu, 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 tu.
O, właśnie tak.
No! Przecież ja bym tak nie doleciał. A tak bym to przeleciał.
Bam.
No.
No, powiem ci, że ciężkie.
Pyk. Tu, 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 tu. No nie.
<laughs>
Pik, pik. No, a teraz...
A teraz co?
A teraz się prawie dostałem. No ja ci kręcę. Pyk, pyk.
No.
Nie udało się, odpalaj.
<laughs>
No ja ci kręcę. I hop.
Hop, siup.
Ty, bo, ty, bo to się da zrobić bez,
Ja. Bez czego?
bez tego slajdu. Nie? Dlatego to trzeba się dobrze odbić z rogu. Pyk, pyk. Jednak nie da się.
A musisz się odbić tak jakoś, nie?
Pyk,
W tamtą stronę musisz się odbić.
pyk, pyk, pyk,
Pyk, pyk. Pyk, pyk.
pyk, pyk, pyk,
Coś chyba nie idzie ten pyk, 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 puść.
pyk.
Aj.
No nie, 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 nie.
<laughs>
No, ja ci kręcę. Puh. I się skończył mi czas.
To...
Się skończył mi czas.
Dobra, coś wygrałeś? Wygrałeś, popatrz!
Koronę klauna.
Ale fajnie gra na gitarze ten ninja.
Ninja Warrior.
Powiem ci, że... Mhm, mhm, fajnie to wygląda.
A nawet dosłownie chyba pierwszego... No dobra, tam drugiego czy trzeciego nie umiem.
Co tu masz w niciach? Zobacz, masz coś, coś ci tutaj... Może coś fajnego.
Pyk. Pyk.
Punkciki. O, i coś zdobyłeś. Aha, tysiąc punkcików. No to jest dużo, nie?
No i o, jest.
I co zdobyłeś?
Karnet. Do karnetu. Tu.
Żetony zdolności. A kręciłeś już kołem dzisiaj?
Nie, jeszcze nie.
No. O, jakiś do skate'a? Dobra.
To teraz właśnie sobie zakręcimy kołem.
Dobra, zakręć kołem.
Co będzie? Pytanie, czy będzie klej, no ty. Raczej skin, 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 skin. No i tego
Uuu, Wizarda już masz.
duplik.
Okej. Już malutko klejnocików.
No to mi starczy.
Mhm, i co tu będziesz miał? Uuu!
Tego akurat miałem.
Faktycznie duplikacik, ale śmieszny.
Dobra, to już wszystko z mojego sklepu.
Tu masz wykrzyknik, no to tutaj nowy sezon.
Rankingowy. Zagrajmy? Możemy?
No jasne, grajmy.
Dobra, zagrajmy. Ciekawe jak tam mi pójdzie.
Nasza. To będzie nasza e, chyba gra.
Ostatnie, niestety.
Tak, dobra. A ile już dzisiaj tu jesteśmy z wami?
Jesteśmy... Yy...
Uuu.
Uuu.
Ale ten czas leci, co?
No szybko leci.
Nie spodziewałam się, że to już dwadzieścia minut, kurczaczku.
No. Co będzie, co będzie, co będzie?
U F O będzie.
Block Dash będzie. Block Dash będzie.
No, dzisiaj masz szczęście do Block Dasha na pierwszą, mm, pierwszą mapę, nie?
No. No.
Dobra, start. O jać, jak cię tu cię sponiewierało od razu.
Haha, podciąłem.
Uuu, ale musi odpaść czternastu. Tak śmiesznie.
W rankingówki jest tak, że od razu musi y, prawie musi zostać już tylko jedna osoba.
Tak?
Tak.
A, to jest tylko jedna runda?
Mhm.
Okej, dobra, ciągle mi się to myli. Okej.
Ej, nie odpadłem.
<laughs> To zagraj jeszcze raz.
Jeszcze raz mogę?
Tak, możesz jeszcze raz.
Okej, let's go.
Drewniak. <laughs>
Drewniak. Reklama. Dobra, widzowie, i jeszcze raz sobie zagramy. Ciekawe, jaka tym razem będzie mapka.
No.
Ciekawe, co będzie, będzie. Co będzie, co będzie, bo jest szesnaście osób. Nie? Ty.
szesnaście. No dobra, to prawie już, o, coś tam zaczęło wczytywać.
No.
No dobra, zobaczymy, co będzie. Co mamy?
Nie wiem jeszcze.
Co obstawiasz?
Obstawiam Block Dasha. Jest!
<laughs> No dobra.
Ej, jak to... Nie, czemu mi zabraliście moje klocki? Co na klocki Lego? Zaraz komu wyprowadzę lewego prostego, nie?
No.
Lewy sierpowy, nie? A teraz jeszcze buta mu wyprowadzę.
Lepiej ty tam się skup na, na przeskakiwaniu, bo o tu musi, tu na piętnaście musi odpaść, dobrze.
I pół. Pik.
Jajko tu lata wielkanocne? Ja dobrze patrzyłam?
Yy, nie, to nie.
O, co, co, co to ma taką śmieszną głowę jak jajko wielkanocne?
Nie, bo to żadne wielkanocne.
A co to jest?
To jest maszyna do kulek takich.
O matko.
Je!
Maszyna do kulek wyglądająca jak jajko wielkanocne.
O, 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 o. Ha! Prawie żem spadł do laserów.
Prawie żem spadł. <laughs>
Ego. No i gość! Gość!
Czy jeszcze raz?
Tak!
Dobra, to będzie ostatni raz.
dziewięćdziesiąt pięć spoko. Reklama, reklama.
It's too
Przepraszam widzowie, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
easy to defeat every boss.
Dobra, już nawet to było tak szybko, że aż nie musiałem. Już nie musiałem tam już.
Okej, to dobrze.
No. Dobrze. Że dobrze.
Dobrze, że dobrze.
No.
Fajne to. Dobra, co będzie? Co będzie? Co będzie? Co będzie? Ja obstawiam Block Dash. Nie, Block Dash.
Ja to taką ślizgawkę.
Block Dash.
A co to jest?
A!
Tetris? Coś nowego?
Nie, to stare jak, jak miotła wiedźmy.
Okej.
Nie, to stare jak, jak smerfy. A!
Nie znam tego.
A!
Co, już?
No.
No to jeszcze raz.
<laughs>
No dobra, i to już będzie nasza naprawdę ostatnia. Bo...
Bo chyba już nawet jest chyba trzydzieści minut.
No, możliwe.
O, to jest to.
To jest to, taki automat z kulkami.
Tak, to jest to dokładnie.
Okej. I to jest w Stumble Guysie zrobili.
Tak. Jak, a jak...
Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać.
A nie. Okej, kogo?
Czego nie lubisz?
Tego, tego.
Ja też nie lubię tych slajdów, wiesz?
Akurat tego nie lubię slajda. No, no bo jak ja kliknę sobie śliździk, nie?
Akurat tego. No.
Pyk, pyk. A i tak jestem już na pierwszym miejscu, to mnie tak jakby zatrzymuje, nie?
No. Okej.
Pyk. Dobrze? Górę, per górę. Na razie jestem pierwszy.
Wiadomo.
Jestem pierwszy, bo widziałem.
Mhm. Dobra, dobra. No tu piękny miałeś lot. Zobaczymy, co będzie dalej z tym lotem.
Pół.
Nie doleci. Doleciałeś. O, wygląda, jakbyś zupełnie nie doleciał, nie? O ja, tu kule latają. Tu się kręcą kręciołki. Ło, kolce. Mm.
Pierwszy. A jeszcze zostało...
Brawo! piętnaście sekund. O, <gasps> jak tam się do lawy dostał kościotrupek.
No.
Czekaj, nie przeskakuj tak. O.
Nie zdąży.
Oj, oj, oj.
Nie zdąży.
No nie zdążę.
A tam były... Ty, a to są dwa.
<gasps>
Dwa są.
Ty, faktycznie, no tam gdzie...
Ty, to co to oznacza?
Nie, zobaczymy.
Że ja wygram.
Brawo. Pucharek dla ciebie. Pięknie grasz na gitarze.
Tak, tak, tak,
Dobra, dobra, a to się samo zrobi.
Dobra.
I co to twoje? Twoje nagrody? Stówkę zarobiłeś.
Pierwsza. X X zrobiony.
O, dużo expa dostałeś.
O, reklama!
Czekaj, to też musi... Tam, coś, coś tam...
Nagrody. Nagrody.
Właśnie, coś tam odbierzmy. dwieście pięćdziesiąt, ale to chyba nam nic nie da teraz.
Niestety to nic nie podpuści. A jeszcze wejdziemy sobie we skinki.
No.
Myślę, że już za taką kwotę będę musiał już kupić coś.
To trochę ci brakuje, jeszcze tak trochę dużo nawet.
Może tą walizkę sobie? Bo by była dobra. Niewidzialność, nie tarcza.
Dobrze, będziesz sobie to wybierał. Później decydował. A my się powoli żegnamy na dzisiaj.
O, tak. Więc,
Żegnamy się na dzisiaj.
więc widzowie, widzimy się, we, widzimy się we w kolejnym odcinku. Pa, pa!